Nie milkną głosy, no i wszędzie się przewija ten temat, że Triple H nie dowozi jako tutaj zarządca, jako osoba odpowiedzialna za WWE, jako osoba też odpowiedzialna za tych twórców całych tych storyline'ów, tego teamu właśnie odpowiedzialnego za ten cały content, który otrzymujemy. No i ostatnio było wiele deklaracji, że gala Wrestlepalooza to będzie coś przełomowego, a gala Wrestlepalooza była totalną porażką. Też wczoraj mówił, że oj, RAW to będzie tak epickie wydarzenie. Natomiast ja się wstrzymałem wtedy z komentarzem, nie nagrywałem nic, nie mówiłem nawet nic tak do nikogo i powstrzymałem też myśli swoje i stwierdziłem, dobra, zobaczymy, aczkolwiek nie wierzę ci, Triple H. No i miałem rację, obejrzałem rano Monday Night RAW i praktycznie wydarzyły się tam wszystkie rzeczy, których się spodziewaliśmy, a nawet bym powiedział, że mogło się tam wydarzyć jeszcze kilka rzeczy, których ostatecznie nie otrzymaliśmy. Więc tak Triple H próbuje nakręcić hype, a potem to się strasznie źle starzeje, strasznie źle te teksty wychodzą, odbijają się echem, że to miało być coś przełomowego, to miało być coś epickiego, to miało być coś wybitnego, a otrzymujemy koniec końców produkt końcowy średniej bądź słabej jakości. Także no oczywiście tutaj liczę, że będą jakieś powiewy świeżości, bardziej jakieś plot twisty. No może troszeczkę poszli po rozum do głowy, że Jey Uso nie wszedł do finału, bo to już wtedy by pobili wszelkie, wszelkie rekordy, jeśli chodzi o łapki w dół pod filmami na YouTubie. Myślę, że wtedy to już by było absolutne zdenerwowanie się widzów w dużej ilości i absolutne splunięcie w twarz. No i sam LA Knight powinien w końcu dostać szansę, bo jest to dość ciekawa postać. Niby kręcił się wokół pasa, jak jeszcze Seth Rollins był przed kontuzją, ale no nie, tutaj tak samo mieliśmy mieć kontynuację wątku tego tajemniczego osobnika zamaskowanego, co zaatakował CM Punka na Wargames. No i co? Nic nie otrzymaliśmy. Wątek został urwany. Może będzie kontynuowany na SmackDown, może za tydzień na RAW, może obudzą się z tym za miesiąc. No to jest brak ciągłości fabularnej, to jest olbrzymi błąd. Także no mam nadzieję, że tutaj ulegnie to poprawie, choć na razie się niestety nie zanosi.